Zadanie dwudzieste siódme. Aminokwasy, które w cząsteczkach zawierają pierwszorzędową grupę aminową, ulegają reakcji z kwasem azotowym trzy. Tę przemianę ilustruje schemat. Aminokwasy zawierające w cząsteczkach pierścień aromatyczny reagują z kwasem azotowym pięć. Przebieg reakcji tyrozyny z kwasem azotowym pięć przedstawia równanie. W pierwszym podzadaniu za jeden punkt mamy napisać równanie reakcji waliny z kwasem azotowym trzy. Zastosować mamy wzory półstrukturalne związków organicznych. Zauważmy, że gdy nasz aminokwas z pierwszorzędową grupą aminową reaguje z kwasem azotowym trzy, ta grupa aminowa zostaje zamieniona na grupę hydroksylową, na grupę alkoholową. I podobnie zrobimy sobie tutaj właśnie reakcję z waliną. Ok, tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, grupa aminowa pierwszorzędowa zostaje zamieniona na grupę hydroksylową. Innymi produktami jest gazowy azot, woda. No i jeszcze oczywiście musimy po stronie substratów pamiętać, żeby dopisać H N O dwa, a oczywiście wzór waliny bierzemy sobie z tablic maturalnych. Tyle jeśli chodzi o pierwsze podzadanie. Drugie podzadanie również za jeden punkt. Pewien aminokwas poddano działaniu kwasu azotowego trzy. Produktem organicznym tej przemiany jest kwas dwa hydroksy trzy fenylopropanowy. Sam kwas propanowy na początku jak wygląda? Miało być kwas dwa hydroksy, czyli tutaj będzie grupa O H, trzy fenylo, czyli tutaj będzie pierścień benzenowy, no i atomy wodoru, czyli dwa wodory i jeden wodór. To jest nasz produkt. I właśnie jak będzie wyglądał teraz wzór naszego aminokwasu, który został poddany reakcji z kwasem azotowym trzy, robimy to samo praktycznie co w zeszłym, <laughs> w zeszłym, w poprzednim zadaniu, tylko w drugą stronę. Grupę O H teraz zamieniamy po prostu na grupę aminową. Ok, tak będzie wyglądał nasz aminokwas. Jest to jak najbardziej aminokwas białkowy, fenyloalanina, możemy sobie jej skrót zapisać. I tak już kolejne drugie podzadanie będzie nam się przedstawiało. Zostaje jeszcze ostatnie podzadanie. Teraz mamy za dwa punkty. Przeprowadzono doświadczenie z udziałem trzech dipeptydów, jeden, dwa i trzy, o poniższych wzorach. Te dipeptydy umieszczono oddzielnie w przypadkowej kolejności w probówkach oznaczonych numerami jeden, dwa i trzy. Przeprowadzono doświadczenie, w którym każdy dipeptyd poddano dwóm reakcjom z kwasem azotowym trzy oraz z kwasem azotowym pięć. Wyniki doświadczenia przedstawiono w poniższej tabeli. Na podstawie wyników doświadczenia zidentyfikuj zawartość probówek, uzupełnij zdania, zaznacz jedną odpowiedź spośród podanych w każdym nawiasie. Następnie napisz nazwę reakcji, której przebieg spowodował powstanie związków o żółtej barwie.
Może zacznijmy troszeczkę od końca. Reakcja, podczas której powstają związki o żółtej barwie, nazywa się reakcją ksantoproteinową. Ten początek ksanto pochodzi właśnie od greckiego słowa ksantos, właśnie oznaczającego żółty, a proteinowa, oczywiście proteiny to są białka, czyli można by powiedzieć, że jest to reakcja żółtych białek, reakcja służąca wykrywaniu białek, minimum, znaczy białek i peptydów. Białka i peptydy zabarwiają się na żółto. Dlaczego? Bo jest to zwyczajna reakcja nitrowania pierścieni aromatycznych, które znajdują się w łańcuchach bocznych aminokwasów. Zauważmy, tak to się dzieje, czy tak, taki pierścień aromatyczny jesteśmy w stanie znaleźć w łańcuchu bocznym drugiego, trzeciego dipeptydu. Nie ma czegoś takiego tutaj w dipeptydzie pierwszym. Też tą reakcję ksantoproteinową, przykładowe równanie reakcji mieliśmy tutaj w informacji wprowadzającej zapisaną. Także te nitrowe pochodne aminokwasów czy jakichś peptydów przyjmują barwę żółtą lub pomarańczową. Po prostu grupa nitrowa podstawia się pod jeden z atomów wodoru w, w pierścieniu aromatycznym. Widzimy, że w naszej tabeli zawartość probówki zabarwiła się na żółto dla drugiej, trzeciej probówki, czyli dwójeczka arabska będzie tu i tu, trójeczka tu, tu, czyli jeszcze do końca nie wiemy. Pęcherzyki bezbarwnego gazu pojawiły się w pierwszej, w drugiej probówce, a tam używaliśmy kwasu azotowego trzy. Tym gazem bezbarwnym będzie po prostu azot wydzielający się. I tak jak mówiliśmy wcześniej, tego typu reakcji ulegają aminokwasy, czy tam w tym wypadku peptydy, posiadające pierwszorzędową grupę aminową, czyli tutaj ją mamy, tutaj, tu niestety mamy grupę aminową drugorzędową, więc to już będzie nam odpadało, tak? Czyli, czyli tutaj mamy jedynkę, trójkę, jedynkę, trójkę, tak? No tutaj już tak na dobrą sprawę jedynka będzie odpadała, ona się na żółto nie zabarwiała, nie? Podczas, nie, nie ulegała reakcji ksantoproteinowej, więc na pewno jedynkę będziemy mieli w pierwszej probówce, pierwszy dipeptyd w pierwszej probówce. A nie, przepraszam, tutaj miała być jedynka i trójka. Nie w tym miejscu, nie w tym miejscu, tu miała być jedynka i trójka. Tu miała być jedynka, trójka, nie? Także to, tam już tam ta jedynka odpadła, jeszcze pęcherzyki się właśnie pojawiały dla trzeciego dipeptydu, czyli w drugiej probówce będzie trzeci dipeptyd, czyli w trzeciej probówce będzie musiał być drugi dipeptyd, trochę tutaj nam się to poplątało. No i właśnie, w probówce pierwszej w takim razie znajdował się dipeptyd pierwszy, w probówce drugiej znajdował się dipeptyd trzeci i tak jak powiedzieliśmy, cała reakcja jest to reakcja ksantoproteinowa, podczas której powstają żółte produkty.
A już uściślając, bo to nie wszystkie produkty oczywiście, zauważmy, że woda przecież nie będzie żółta, tylko ten produkt organiczny, to jest, od niego pochodzi ta, ta żółta barwa.